Już zaraz otworzę mnóstwo paczek za architekta Toty. Tak, dobrze słyszycie. Zrobię też pika z bohaterami osiemdziesiąt osiem plus, następnie pika kampanii i na podstawie tych dwóch kart zbuduję nowy skład. Pokażę wam też moją nową ewolucję. Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i zaczynamy od odebrania tego architekta Toty. Fajnie, że mogłem to zrobić teraz praktycznie za darmo, nie? Przy okazji dostaję Lookmana i wszystkie te S B C, które przed chwilą widzieliście, prawdopodobnie uda mi się wykonać za darmo. Świetnie. W trakcie otwierania tych słabych ulepszeń nie trafiłem nic zielonego. Zobaczmy, czy trafimy jakiegoś fajnego obrońcę. No nie, to będzie chyba Ake. Dobrze, że tego na Toty nie otwierałem. A może wtedy byłby to Van Dijk? Okej, z walkoutem. No jest to chociaż Bernardo Silva. No to atak. Niestety Paulo Dybala tu nie może się pojawić. Znaczy, nikt się tu nie może pojawić. No co, co wy mi dajecie? O, przepraszam, Ewa Pajor. To wiecie co, tak od razu, gwarancja trzech walkoutów. No ale poczekajcie, bo możliwe, że to jest zepsute, nie? Że jednak pierwsza karta zielona się tu nie pojawi. Fajnie, mamy Alissona, razem z nim Prasznikar. No i w środku jeszcze Lavel. Okej, to jest paczka za pięćdziesiąt tysięcy, to jakiś potężny mężczyzna będzie. Świetnie, Riyad Mahrez oceniony chyba na osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, on ma dwa playstyle. Jest warty tylko piętnaście dwadzieścia tysięcy, jednak jest to naprawdę fajna karta i damy mu dzisiaj szansę, zasługuje na to. To przekonajmy się, kim dzisiaj mogę zagrać. Gwarancja osiemdziesiąt osiem plus daje mi Morientesa, którego trafiliśmy na początku gry. No ooo, Jezus! Ile on jeszcze kosztuje? dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy? Ja myślałem, że milion tutaj wpadł, <laughs> a razem z Ginolą jeszcze Diego Forlan, ale bierzemy Ginolę. Dawno go w naszym składzie nie było, no powiem tak. Na pewno potencjał pod ewolucję, prawda? Teraz czas na pika kampanii, tak samo jak wczoraj, cztery karty do wyboru, skończyło się na Oscarze. Tutaj Brahim Diaz, potencjał też pod jakąś fajną ewolucję, super karta, Sorloth, którego bardziej lubiłem w zeszłym roku i na samym końcu, no nic nadzwyczajnego, więc stawiamy na piłkarza Realu Madryt. Pozwólcie, że wyczyszczę sklep. Takie porządki mi się podobają. Tuszaka. I jeśli chodzi o ewolucję, tak jak zapowiadałem wczoraj, wrzuciłem Alana w skrzydłowego kompletnego i stwierdziłem, że nie muszę mu dawać tej tiki-taki z plusem, bo i tak nawet po ulepszeniu można będzie go wrzucać jeszcze w kolejne ewolucje, ze względu na to, że będzie miał osiemdziesiąt dziewięć oceny, więc czekam z tym też fajnie, że on tego drugiego playstylu tu nie zyska. Myślę, że dzisiaj, no nie zrobimy go, ale też zobaczyliśmy nową ewolucję, jest ona darmowa, Narodziny Gwiazdy, gdzie możemy wrzucać srebrnych zawodników i tak patrzyłem, kogo tutaj mam. Grosicki, no nie chcę. Czo tutaj nieźle wygląda, ale ja chyba postawię na nostalgię, bo w swoim klubie znalazłem Gelsona Martinsa. Kto go pamięta, niech zostawi komentarz. Ojejku, to szczerze nie wiem. A ten Lapusin, kurde, ale tu nikt strzelać nie potrafi. Na razie poczekam. Zbudujmy składy. Ginolę sprawdzimy na pozycji napastnika. Obok niego oczywiście Alan, bo robię ewolucję. Maradona musi być na jeść połowo, gra mi się nim cudownie. I na szczęście Brahim Diaz może grać na prawym skrzydle. Sprawdzę też Pascala Grossa, którego udało się wczoraj trafić. No w końcu gość ma dziewięćdziesiąt dziewięć podań. Thuram musi być pod zgranie. Niech będzie ten nowy Van der Sar, no. Słuchajcie, zaszaleję, sprawdzimy nowego Roya Keane'a. Może będzie grywalny. Na środku obrony sprawdzę też Husanowa. Nowa karta ma dobre playstyle. Z lewą obroną niestety nie będę kombinował, tak po prostu Theo Hernandez, chyba rozumiecie. No i Carvajal na P O. No szczerze, źle to nie wygląda. Zniszczmy kogoś. Dobra, Son ze Eusebio. Fajnie. Właściwie doszło do mnie, że gość nie ma środka pola. Jeśli jakimś cudem nie wygram tego meczu, to serio, to ten, ten klub należy zamknąć. A propos zamykania klubu, no to wczoraj Tottenham grał z Manchesterem United, grał też Liverpool z Wilkami, dwa do jednego. Nie był to mecz, który będę wspominał, ale myślę, że te trzy punkty koniec końców mogą się okazać ultra ważne. A to niestety jest pierwsza bramka Eusebio, no wiemy, że on ma aim w tej grze, więc nie będę tutaj obwiniał bramkarza, jeden z najlepszych napastników. W całości też właśnie obejrzałem spotkanie Tottenhamu z Czerwonymi Diabłami. No i Garnacho, to jak on zmarnował tę, no nie oszukujmy się, stuprocentową sytuację. Kryminał po prostu też y, ultra aktywny był Mathys Tel, czyli właśnie nowy nabytek Tottenhamu w okienku zimowym. Widać, że bardzo chciał, ale no jeszcze chyba musi popracować troszkę nad skutecznością, tak czy siak. Widać po jego zaangażowaniu, tym jak bardzo był aktywny z przodu, że serio zależy mu na tym, by grać w tę piłkę, bo właśnie też o to chodziło, że w Bayernie to niestety zbyt wielu szans nie dostawał, tylu ile by chciał, nie miał za bardzo czasu na rozwój. No jak tak patrzyłem na to, jak grał, to widać, że w nim jest potencjał. Warto mieć na niego oko. No ale tak, po tym spotkaniu Tottenham i Manchester zamieniają się miejscami. W ogóle, że te dwie drużyny są tak nisko w tym sezonie. Ogółem to jest skandal, nie? No ale nie można powiedzieć, że to nie jest zasłużone. Kurczę, najgorsze jest to, że mimo tego, że przeciwnik autentycznie, on nie ma defensywnego środka pola, tak jednak no, na razie to mi nic nie daje. Mamy jednak Maradonę, który trafia w bramkarza. Jeśli jeszcze niektórzy z was zastanawiają się, czy warto robić tego Maradonę nawet za monety, ja się powtórzę, mówiłem to wiele razy na streamie, on nie kosztowałby pół miliona na rynku, on kosztowałby, myślę, co najmniej trzy miliony. To jest Diego Maradona, Maradona, który po wielu latach powraca do gry. Uważam, że zdecydowanie warto, bo po tej ewolucji, którą zrobiłem, czyli podania prostopadłe oraz strzały, fin- no, strzały finezyjne, to zawsze dostaję na tej płatnej. Serio jest to ultra dobry środkowy pomocnik ofensywny. Tutaj ładne podanie, no i mam nadzieję, że Alan... No niepotrzebnie odgrywałem, mogłem nim kończyć. Że tak mówiłem, że nie ma defensywy, ale Zizou jest zdecydowanie za dobry na tej karcie w obronie. No i tutaj Konsensało nawet broni. Dośrodkowanie i prawie Husanow trafia. Ginola, Alan, musisz dla widzów, doskonale, a jeszcze nie ma pięciu... Nie, jeszcze nie ma chyba pięciu słabszej nogi. Albo już ma właśnie, kurde. Okej, już ma. Jak możecie się domyślić, Sona sprzedałem ze względu na to, że bałem się zbyt dużej straty i tak sobie też myślę, że jednak po... Czekajcie, bo pewnie będzie... Carvajal, co to było? Tak sobie myślę, że jednak po tej pełnej ewolucji to Alan może wrócić do pierwszej drużyny, jednak pięć gwiazdek słabszej nogi, zdecydowanie lepsze statystyki, no nie jest to taka ewolucja, żeby po prostu ją robić, nie? To jest naprawdę ewolucja, która może nam pomóc. Nie no, dobra, oczywiście, że to z... Co on robi? Aj, ładnie się zakręciło i teraz Alan. Dobra, balans ciałem, jeszcze gdyby naprawdę kiedyś był w stanie zyskać takie podania prostopadłe. Ale zróbmy to jak wiele... Nie załapało mi sztuczki, rany!
To teraz, a może z pierwszej piłki, no nie tak źle, Brahim Diaz dwa jeden. Ale to jest też kolejna sytuacja, nie? Alan ma jednak playstyle do uderzeń finezyjnych. Nie potrafię czuć w tej grze, w poprzedniej też nie, wiecie, takiej pewności siebie, by uderzać z pierwszej. No niestety uważam, że jest to zbyt ryzykowne, jak głupio się to może wydawać. Za dużo jest tych animacji w grze i tak. Zawsze wolę szukać jeszcze albo podania, albo przyjęcia. Znaczy pewnie w ogóle tak nie robię, ale tak mi się wydaje, że robię. Czy Ginola strzeli w tym debiucie? Dobra, wpadnie, tak? Okej. Ej, chwila, bo to jest dużo miejsca. Diaz, ale naprawdę ma płynny dribbling i znów Alan! Serio, taka jedna ewolucja i Marokańczyk może być ultrakozakiem. Już dobrze mi się nim gra, no tutaj najlepszy na boisku zdecydowanie był właśnie Alan Saint-Maximin. Powinien dyszkę mieć. A wiecie co? Jeszcze jeden bohater. Szczerze, to brakuje mi jeszcze Edena Hazarda. To jest zawodnik, którym bardzo bym chciał zagrać, no... O kolerze nie marzyłem, Williams też nie za bardzo, ale może tutaj! Carlos Tevez to szczerze, to już po prostu potwoder, <laughs> niestety. Nie będę ukrywał, że Ginola za bardzo mnie tu nie zachwycił, może to jest brak tych ról z plusem, nie? Ale szczerze ogromne wrażenie zrobił na mnie środek pola Roy Keane oraz Pascal Gross. Bardzo dobrze ze sobą współpracowali, jednak ten styl gry do mocnych podań jest mega przydatny. I w tym meczu chciałbym zagrać Mahrezem od pierwszej minuty, bo mam wrażenie, że może dać trochę więcej frajdy. Brahim był naprawdę super, ale Mahrez ma pięć gwiazdek sztuczek, dwa playstyle. Zobaczmy. Przekonajmy się, co na nas czeka. Niestety znów Eder Militao po ewolucji. O, zwykły Kylian i zwykły Vini. Ogółem stać mnie na Kyliana Mbappe. Taka ciekawostka, ale chyba poczekam na Tocy, nie? Wtedy go trafimy. Oj, Alan, pierwsza okazja. Oj, Alan, pierwsza okazja, lewa noga. Mogło być lepiej. Maradona, mam nadzieję, że nie było tutaj spalonego. Czy Ginola wejdzie w tempo? On to zrobił! Dawid Ginola! Oto dokładnie to, o czym mówiłem w poprzednim meczu. Nacisnąłem L dwa. Chciałem zobaczyć przewrotkę. Zobaczyłem jedno wielkie gówno. Na szczęście Maradona... Co on tak robi? Nieśmiesznym żartem na razie jest ten mecz. Na szczęście teraz Diego, Diego, Elastico, Marad... w sensie Ginola bliżej nie... I teraz mocne podanie do Riyada Mahreza. Tak naprawdę jego... To będzie pierwszy porządny kontakt z piłką. Kurde, nic mi nie siedzi. Uwaga, Alan, lewa noga zepsuta. Czy wyjdzie mi fałszyk? Nie, ale będzie z powietrza. No lepiej niż Ginola, to jest pewne. To może teraz, naprawdę ja nie wiem, czy będę miał więcej okazji. Alan napra... Nie, przecież... Oj, proszę bez czerwonej tylko. On nie był ostatnim obrońcą, tam był jeszcze Theo Hernandez. Kurde, no nie zgadzam się, ja będę apelował. W ogóle coś mi się pozycjami zamienili. Ginola teraz biega na lewym napadzie, nie wiem co się dzieje, oni nie ogarniają rzeczywistości ci moi piłkarze, ale na pustą bramkę Mahrez musiał. Może pusta, ale nie prosta okazja. Hop, oj Zizu, dziękujemy za wzięcie udziału w... Kurde, zepsułeś mi. Znów dośrodkowanie tym razem. Nie wierzę, no ten Martinez to jednak dobry skurczybyk.
Uwaga, mogą być kłopoty, no i niestety Rogers, jeden z naszych piłkarzy, trafia do siatki i celebruje przed całym stadionem jest... No, no niestety trzeba chyba zagrać na poważnie wreszcie, skoro rywal się tak dobrze czuje. Alan, widzowie czekają, no to... Faul czy nie? Nie, strzelmy gola. Dobra, dobra, bo ja znów... Opóźnienie jest jakieś, chyba że w moim mózgu, ale w to wątpię, ja jestem w świetnej dyspozycji. No i teraz Pascal Gross, panie i panowie, podania oceny na dziewięćdziesiąt dziewięć, Riyad Mahrez. Fantastycznie. No to Ginola, na spokojnie. No to Maradona, bo nie udało mu się nic strzelić w tym spotkaniu. No chyba stąd już powinno to... <laughs> Oczywiście, Jezu, on jest niesamowity. Dawaj, Alan. Dobra, z prawej musiał. No i wygrana, to już działo się trochę więcej. Będę z wami szczery, jestem w stanie polecić wam każdą nową kartę, którą dzisiaj grałem. Ten Roy Keane, Pascal Gross, Mahrez też był w porządku, bo dużo stworzył jednak w tym spotkaniu, jest jednak troszeczkę wolny. Ten Brahim Diaz, Husanow, no jak na obrońcę za pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy, on ma jeszcze osiemdziesiąt osiem oceny, nie wiem, czy on już czasem do jakiejś ewolucji nie pasował, no powaga. On ma tak dobre playstyle, to jest masakra, w jak niskich cenach są teraz kompletni kozacy w grze i nawet nie wierzę, że tak chwalę tego Roya Keane'a, no ale też ma doskonały zestaw do podań, już wybaczam mu brak podań górą, potrafi odebrać piłkę, to pewne przyjęcie też się przydaje, bo jak na przykład mocno podaje Grossem do niego, to on to od razu klei, od razu dalej podaje, no niezwykłe, prawda? No ja się skupię teraz na kończeniu ewolucji Alana, bo naprawdę uważam, że no będzie to karta, która znajdzie sobie miejsce w naszej pierwszej drużynie, przy okazji on też lepsze zgranie dostaje, no i tyle. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, trzymajcie się, udanego tygodnia, do zobaczenia jutro, cześć!